W kołysce ziemi obiecanej niczego się nie zapomina. Cudem jest każdy zmierzch i ranek, a każde słowo to nowina. W kołysce ziemi obiecanej dziewica porodziła syna, dziewica porodziła syna. Uwierzyli władcy i uwierzył lud, znać najwyższy czas był na ten cud. Uwierzyli władcy i uwierzył lud, znać najwyższy czas był na ten cud. Nikt się nie zdziwił, choć zachwycił i nikt nie zwątpił, choć zatrwożył, gdy niebem wędrowały wici, a ziemią pył spod stóp się płożył. Nikt się nie zdziwił, choć zachwycił, że się człowiekiem stał Syn Boży, że się człowiekiem stał Syn Boży. Uwierzyli władcy i uwierzył lud, znać najwyższy czas był na ten cud. Uwierzyli władcy i uwierzył lud, znać najwyższy czas był na ten cud. Porządek świata się odmienił w ów pierwszy dzień pierwszego wieku, bo stał się jasny sens cierpienia, okowy na relikwie przekuł. Porządek świata się odmienił, odtąd nadzieja jest w człowieku, odtąd nadzieja jest w człowieku. Uwierzyli władcy i uwierzył lud, znać najwyższy czas był na ten cud. Uwierzyli władcy i uwierzył lud, znać najwyższy czas był na ten cud. Zarazem nic się nie zmieniło, rzekami płyną krew i łzy. Ręce się myje jak się myło i z ofiar dobrowolnych drwi. Czci się nadzieję, wiarę, miłość i to się trwoni, co się czci, i to się trwoni, co się czci. Roztrwonili władcy i roztrwonił lud. Znów najwyższy czas, by stał się cud. Roztrwonili władcy i roztrwonił lud. Znów najwyższy czas, by stał się cud. Roztrwonili władcy i roztrwonił lud. Znów najwyższy czas, by stał się cud. Roztrwonili władcy i roztrwonił lud. Znów najwyższy czas, by stał się cud.